Witam, z tej strony Kermitto. Mam nadzieję, że intro wprowadziło Was godnie do tego odcinka. Zaczynamy już zabawę na poważnie. W tym tygodniu pojawiły się już pierwsze przejęcia. Komnata Chwały Świata 100 już ma swoich pierwszych członków i należą do nich, jeśli chodzi o właścicieli pierwszych dwóch wiosek, to Mimi the Best, Old Shatterhand oraz LOL2X. Serdecznie gratulujemy. Natomiast jeżeli chodzi o pierwsze 10 tysięcy wrogich jednostek, które gracze pokonali, to jest XAXAX, Scotty D oraz Tantal. No i miało to miejsce jeszcze w zeszłym tygodniu, ale to już uzupełnię teraz. Chcielibyśmy Wam również zaproponować nową karczmę globalną, z tym, że będzie miała ona formę zewnętrznego forum. Przy prowadzeniu tej karczmy pojawił się problem z usuwaniem tematów. Po prostu nie ogarnialiśmy tego, kto miał tak naprawdę prawa w innych plemionach, które zapraszaliśmy do zakładki, przez co często jakieś trolle po prostu kasowały tematy. Weszliśmy w to wszystko nieco głębiej i od razu chcielibyśmy też rozwiązać problem znikających postów na forum ogólnym plemion. GoPay 2 proponuje nam totalny Hyde Park, czyli miejsce, gdzie można dyskutować o banach, pracy supportu, przekrętach na świecie, bez wkurzania się, że cokolwiek znika nam z forum, bo po prostu takich adminów tutaj nie będzie. Oczywiście team plemion również zapraszamy, nie robimy, powiedzmy, konkurencji tutaj w żaden sposób. Rozumiemy, że regulamin to regulamin, zwyczajnie tworzymy miejsce, gdzie go nie ma, bo tego oczekuje sporo graczy. Wypowiadać się na forum można bez rejestracji, także no kompletny luz. Link pozostaje Wam w opisie tego filmiku. Pozwolę sobie na troszkę prywaty z mojej strony. W naszym plemieniu doszło do oświadczyn. Hosie, czyli Marcin, oświadczył się Karolinie i z nieoficjalnych źródeł dochodzą plotki, że oświadczyny te zostały przyjęte. Chcielibyśmy życzyć Wam wszystkiego najlepszego z tej okazji i czekamy na wesele oraz gdzieś tam w dalszej perspektywie i no na jakiegoś następcę. <laughs> Zrobimy z Gech monarchię dziedziczną.
Uprzedzę również pytania, Marcin nie jest murzynem, natomiast jego umiejętności taneczne sprawdzimy w trakcie pierwszego tańca. Jeszcze raz życzymy Wam wszystkiego, no dużo szczęścia, miłości, czego sami sobie życzycie. A teraz zapraszam już na materiał od Chilskiego.
Co oni ćpali, gdy się rejestrowali?
Jedziemy po zioło, jedziemy po zioło, jedziemy po zioło, jedziemy. Jedziemy po zioło, jedziemy po zioło, jedziemy po zioło, jedziemy.
Bo ja tam nie lubię, kiedy zioło się spóźnia. Każda godzina bez zioła jest próżna, lecz jeśli trzeba już po niej pojechać, nikt się nie leni, bo nie ma na co czekać. Bo kiedy wszyscy razem jedziemy po zioło, jest całkiem pozytywnie i jest całkiem wesoło. Wokół widzę, że ludzie też się cieszą, kogoś zastrzelą, kogoś powieszą. Jedziemy po zioło, jest zajebiście, walą do przodu, każdy do przodu ciśnie. Wszystko jak zawsze jest dobrze ustawione, zioło czeka człowiek już przed domem. Wszyscy wiemy, że chwilę trzeba
Cicho! Czołem, pani władzo! Czy jest jakiś problem?
Dziś walimy na całość, damy wielką banię. Nie ma czasu na smęty i na dołowanie.
Jest impreza u cygana, my musimy tam być. Można będzie do rana
Ktoś już wezwał gliny, chyba jadą tu. Trzeba polać im karniaka, są do tyłu znów.
Budź łysego, on ich przecież tutaj wszystkich zna.
Łysy nie chce wstać! Nie potrafi szlać! Bania u cygana, bania u cygana, hej! Bania u cygana do rana! Bania u cygana, bania u cygana, hej! Bania u cygana do rana! Bania aż do rana, rana, rana! Bania u cygana do rana! Bania aż do rana, rana, rana! Bania u cygana do rana!
Uno, dos, tres, cuatro.
1, 2, 3. Tu jest tak najarane, że się żygać chce. Może chcecie wykitować, ja raczej nie.
Przyjechali gliniarze! Nie otwieraj drzwi!
Dawaj głośniej muzykę!
Zagłuszymy ich!
W tym tygodniu chciałbym pokazać Wam stronkę Fundacji Studenckiej. Ma bardzo dużo projektów realizowanych w sposób szalenie profesjonalny. Link zostawię Wam pod filmikiem na dole. Na koniec chciałbym podziękować za 1700 subskrypcji, które przekroczył nasz kanał w tym tygodniu. Z okazji 2000 subskrypcji szykuję coś specjalnego, także zachęcam do klikania i podawania dalej. Na teraz mogę powiedzieć <laughs> tylko tyle, że będzie to teledysk. Natomiast jeśli podoba Ci się nasza praca, zostaw pozytywną opinię, łapkę w górę. Jeśli chciałbyś nam pomóc, zapraszamy do kontaktu. Nasz zespół jest obecnie trzyosobowy, ale chętnie go poszerzymy. Także zapraszamy. Jeśli masz uwagę, napisz o tym w komentarzu. Komentarze mogą być też pozytywne. Za tydzień tematem przewodnim będą najstraszniejsze nazwy plemion. Wklej link do filmu w karczmie swojego plemienia. Pomożesz nam dotrzeć do całej społeczności Świata 100. Do usłyszenia za tydzień. Aha, i żebym nie zapomniał, oczywiście klikajcie również na samym dole w opisie filmu będzie również najnowszy filmik Chilskiego na jego kanale. Wejdźcie i zobaczcie, bardzo fajny. Subskrybuj kanał, komentuj, lajkuj, odwiedź nasz fanpage na Facebooku, śledź naszego bloga. Dzięki za uwagę, cześć.